Cześć! Witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku z Pokemon Go. Dzisiaj znowu mamy trochę Stardusta do wydania, natomiast standardowo na początek Resend. Z fajniejszych przed chwilą na spacerze Seta Clefa, już moja druga z jajka. Z fajniejszych Shiny Scyther wczoraj. Pójdzie na trade'a, mam już Shiny Lucky, Shiny Lucky Purify, ten złapany wczoraj w Lubaniu. Z ciekawszych Shiny Seel czterdzieści dziewięć V, dwanaście C P. Złapana wczoraj Go Plusem. Co ciekawe, ani Scythera, ani Seel nie miałem wcześniej. Obydwa moje pierwsze dostałem na Lucky Trade'ach za czterdzieści tysięcy Dusta. No i po którego dzisiaj zrobimy, jestem mega zadowolony. Shiny Lucky Tauros osiemdziesiąt dziewięć V. Cukierki mam z eventu. Moja ulubiona regionalka. Mam w końcu Shiny Lucky, dostałem od Gosi. No i pozostałe poksy widzieliście ostatnio. Przechodząc już do wydania Stardusta, zaczniemy od poksów, gdzie mam najmniej candy. Mam szesnaście candy do mojego buddy, więc kilka power-upów. I powyżej trzech tysięcy. Na ten moment trzy tysiące trzydzieści siedem, koniec cukierków. Idąc dalej, dokończymy Raichu power-upowanego ostatnio. Mamy dwa sto i ostatnie dwa. I Raichu na maksa dwa tysiące sto trzydzieści jeden. Dostałem od peceta. Nadwyżka candy na ten moment piętnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt siedem. Natomiast jeśli chodzi o moją kolekcję Raichu, Tak to mniej więcej wygląda. Na ten moment mam trzy Lucky Shiny wymaksowane, dziewięć trzy Alola, dziewięć osiem w czapce z Halloween, dziewięć dziewięć osiem w czapce Mikołaja, dziewięć jeden zwykłe, osiem siedem, no i osiem siedem Lucky Shiny w czapce Mikołaja. Raichu z czapkami będę chciał zrobić każdego po jednym, ale nie każdy ma. Ja jeszcze mam kilka Pikachu właśnie w czapkach na trady. No i tak jak wspomniałem, wymaksujemy Taurosa. Mamy ponad tysiąc sześćset. Mamy ponad tysiąc osiemset. I dwa tysiące przekroczone. Mamy dwa sto. I już tylko plus osiemnaście, czyli powyżej trzydziestego levelu. Mamy dwa trzysta.
Mamy ponad dwa tysiące czterysta i już za dwanaście candy, więc zostało ostatnich sześć. I ostatnie dwa. I mamy Taurosa na maksa dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt jeden. Nadwyżka candy na ten moment sześćset dwadzieścia dwa. No i z reszty Stardusta zaczniemy kolejne Lucky Shiny. Wybrałem Patrata osiemdziesiąt siedem I V. Zaczniemy od ewolucji. Będzie nowy wpis do Pokédexu. Mimo że mam ponad trzy tysiące candy, jeszcze wpisu nie miałem. tysiąc trzysta piętnaście. Dostałem od Zbyszka też trade za czterdzieści tysięcy. Mamy ponad tysiąc pięćset.
I na ten moment koniec Stardusta. Dokończymy w następnym odcinku. A w dzisiejszym to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, łapka w górę. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji. Trzymajcie się. Do następnego.